Dobra, więc siemano wszystkim, lecimy dzisiaj kolejny dzień z RSM-em. Azot do pola tak zwany. Lecimy na rzepak. Dobra. I lecimy. Tu pszenica wczoraj już została właśnie RSM. Powinna się, ma być ciepło teraz ten tydzień, to powinno to się ruszyć, myślę. Azot powinien zacząć działać. Mamy pszenżyto. Jeszcze azot dopiero będzie podawany. Też w RSM-ie w dawce jakieś pszenżyto 250 litrów na hektar. Wiadomo, zestaw K474 i opryskiwacz 400 litrowy. Końcówki mamy do RSM-u. Na rzepak idzie dawka 330 litrów RSM-u. 32 RSM. Więc myślę, że jednorazowa dawka, myślę, że to po prostu wystarczy. Już jednorazowo. Jedziemy właśnie teraz w sumie w najgorsze pole, gdzie po prostu można się zakopać, bo na takim dołku, ale pierwsze pójdziemy sprawdzić, jak to wygląda w ogóle. Żeby po prostu nie było wtopy, nie? Dobra, to odezwę się z pola. Już prawie jesteśmy na miejscu, działka bardzo blisko położona, około tam 500 metrów może no, coś takiego. I lecimy na ten rzepak, tu jest około hektar 80. Byłem obejrzeć, to powiem szczerze, że bardzo ładnie przezimował. Ale po prostu brakuje już widać azotu, widocznie braki są. Ale myślę, że jak zastosuję RSM teraz, to powinno jak najszybciej to zadziałać, no bo wiadomo, teraz będzie ciepło. RSM wiadomo też skutkuje szybszym zadziałaniem, bo wpłynie. Ogólnie bardziej stosuję RSM, jest łatwiej po prostu równość, bardziej równo po prostu jest rozłożenie na polu, nie? Bo wiadomo, granula to tam nierówno, zawsze wiadomo, nie doleci wszędzie, a po prostu opryskiwaczem jest prościej.
I tyle. I przez to RSM. I też lepiej po prostu działa jak dla mnie, nie? Zauważyłem, nie? No, więc tu jesteśmy na rzepaku. No i dobra, i wjedziemy i będziemy lecieć z rozłożeniem opryskiwacza. Byle tylko jakichś stopów nie było, bo nie chce mi się lecieć po drugi ciągnik. Myślę, że chyba jakoś tu się ujedzie. Dobra, jesteśmy na miejscu. O, widać, już fioletowy się robi. Już widać brak. Dobra, rozłożymy sobie opryskiwacz. Jedynie najgorsze w to RSM-ie, że po prostu opryskiwacz dostaje bardzo w dupę, nie? Wszystko widać rdzewieje, nie? No zawsze w sumie myję go praktycznie po każdym zastosowaniu, ale to wiadomo, i tak to nie jest to, nie? Gdzieś tam zawsze zostanie coś. No i tu mamy 12-metrowy opryskiwacz. Końcówki mamy dysze wszystkie do RSM. W sumie wymieniałem dzisiaj 3 dysze, bo nie chodziły coś po zimie. I tyle, dobra. To lecimy z RSM. Dobra. No i lecimy sobie. Ładnie leci z tyłu. Ta strona tak samo. Twardo jest, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. Rzepak w miarę dobrej kondycji. Ładnie, ładnie wyrośnięty, nie? Bo końcówki już też wymieniane. No teraz czekać, aż zadziała RSM. Więc trochę sarny widać tutaj grasowały na nim. Bo tu bardziej taki pole przy lasach. Takie bardziej zakrzaczenia, nie? Olszyny takie jakieś tutaj. No w większości lasy i po prostu widać efekty później trochę obgryzienia, nie? Ale nie jest źle, powiem szczerze, 2 lata temu było gorzej, nie? Było praktycznie do korzenia tego. A teraz jest, powiem szczerze, że tak przywrócony, nie? Jakby praktycznie. Liście odpadły też po mrozie, ale teraz wszystko jest okej, jest ładnie.
Dobra, odezwę się później, jak dalej coś tam będzie się działo. Idziemy sprawdzić, bo tu jest właśnie ten dołek, czy tu się da wjechać ogólnie. Po prostu nie chcę utknąć. Powiem jednym słowem. Ale szczerze? Nie, nie jest źle. Ostatnio tu byłem właśnie, to było, powiem szczerze, chociaż tutaj, no tu jest trochę mokro. Nie wiem, czy tu wjeżdżać, kurde, żeby nie było później wtopy, nie? Trochę jest tu mokro, na samym dole. Bo tu widać, rzeka akurat płynie i w sumie tu nie płynie nawet woda za bardzo. Tu jest właśnie dryny są zrobione. Ale nie wiem właśnie, czy próbować. Czy tu się po prostu ujedzie jeden. Słowem, no tak szczerze, tak średnio widzę. Bardzo siada tu. Chyba że po prostu na koniec to zostawić i tyle. A później po prostu na koniec tu wjechać i sprawdzić, czy to się uda, nie? Nie chcę po prostu tu klapnąć. Chyba że po prostu tyłem cofać i patrzeć, co się dzieje, nie? No tu za ciekawie nie jest. No nie, szczerze, tu jest bagno. Tu można uśpić. Tu jest widać taki dołek nawet, nie? No tu jest już lepiej. W sumie najlepiej będzie cofać i sprawdzić. Jedyny test. Dobra, to lecimy. Tak sprawdzić po prostu. No i lecimy. Udało się bez wtopy, jakoś się przejechało. Myślałem, że będzie gorzej szczerze, ale nie jest wcale mokro, tak szczerze. W zeszłym roku to tu się topiłem, nie mogłem w ogóle przejechać. A w tym roku bezproblemowo. Nawet na samym dole, tam gdzie w zeszłym roku dopiero wjechałem na początku, na końcu marca, koniec kwietnia. Początek kwietnia, przepraszam. W tym roku bezproblemowo, bez jakichkolwiek sytuacji nawet. Delikatnie zaczął drapać, ale bez problemu poszedł.
Więc jest ok. Nie może po prostu jest lipa czy coś, bo jest dobrze. Pod względem zjazdu jest dobrze, ale pod względem wody to jest mało, tak szczerze. Mało jest wody, więc jeśli nie będzie padać często teraz, to praktycznie mamy na jakiś przyszły upał to 2 tygodnie i mamy wszystko spalone. Więc bądźmy dobrej po prostu myśli, że to będzie okej wszystko, nie? Że będzie padał. No, więc nie zanudza, ładnie leci wszystko. Więc odezwę się później, jak skończę. Jesteśmy na miejscu. Mamy tu tak sobie ładnie nalewamy. I tutaj wiadomo, RS leci sobie z podniesionym widlakiem. I tutaj RS-em leci właśnie rureczka ładnie. I mamy ładnie nalewane do opryskiwacza bez żadnych robot. No i proście jak się da. No więc tam jeszcze muszę właśnie <clears throat> 230 litrów, bo mi nie starczyło, tylko 400 litrów wchodzi w niego. Więc dlatego muszę jeszcze dolać i po prostu jechać to dokończyć. A później będziemy jeszcze jedno pole rzepaku. Tam jest około chyba 60 arów, to tam szybko pójdzie. Dobra, lejemy i odezwę się z pola. Dobra, i lecimy. Ale leci ładnie. Idzie bez też. Więc tak, w sumie bardzo dobry ciągnik. Case. Już go mam około ilu? Może z 7 lat. Praktycznie awarii zero jakikolwiek przy nim. Bo tam w sumie było zmieniane. Rozdzielacz chyba był zmieniony tutaj. Co, sprzęgło było zmienione. To już wiadomo, przy turze to się już ślizgało. No i tak to w sumie reszta jest okej. Nic się nie dzieje. Spalanie jest bardzo małe, a na przykład w porównaniu do 60 to nie ma porównania, jest 100 razy mocniejszy, nie? Wspomaganie przednie, I wspomaganie ma. No dłużej jest to sporo, ale powiem szczerze. O wiele mniej pali niż 60, bo kiedyś miałem też 60, to z tego jestem 100 razy lepiej zadowolony, bardziej znaczy, niż PM 60. 60, nigdy w życiu bym tego w sumie nie wziął więcej. Jest lipa. I te zwolnice tam wyjął, tu nie masz zwolnic, masz od razu bez... Tu masz inaczej całkiem, nie? Zbudowane to wszystko. I masz rewers, przód, tył tutaj widzę, mechaniczny, ale jest. No tura to jest klasa światowa VM. Przy turze to on szczerze tur podnosi jakieś 800-900 kilo w sumie. Jak zrobiłbym tu na krótko, to on podniesie nawet tonę 200 kiedyś podnosiłem i najwięcej, ale to już opony nie wytrzymują tak. Dobra, lecimy, odezwę się później. Tak to wygląda. Tutaj w sumie troszeczkę było gorzej, ale nie jest źle. <coughs> Tu już powiem, bardziej siadał, nie? Było widać. Ale to też bezproblemowo poszedł tam. I tu tak samo. Trochę miękko jest tutaj, ale bez szału, bo tu jest bardziej torfowe takie, nie? Miejsce. Tu kiedyś była łąka po prostu i to zostało zaorane. I zasiany rzepak, bo w zeszłym roku tu w sumie miałem pszenicę, ale ogólnie nie dałem wapna i to był minus, że po prostu nie było za bardzo, nie? Kwaśna ziemia, nie? I pszenica wyginęła, ale w tym roku dałem grubo wapna granulowanego, żeby jak najszybciej zadziałało. I powiem szczerze, że zadziałało to dosyć szybko. Bo już rzepak tu ładnie rośnie, a pszenica nie chciała, wyginęło wszystko i tyle z tego było. A tu widać, jak pogryzione wszystko jest właśnie przez sarny. Ale to już widzę, że on zaczyna już odbijać, nie? Dobra, jeszcze może tu cofnę i tu poprzeczę ładnie. Tu psika, żeby tu wiadomo. Więc dobra, lecimy jeszcze do poprzecza i w sumie będziemy się kierować na następną działkę, bo w sumie póki jeszcze nie jest ciemno, to trzeba korzystać. Więc dobra, odezwę się najwyżej z kolejnej działki, już tutaj nie będę zanudzał, bo w sumie nie ma co za bardzo pokazywać. Nie było żadnych wtopy, nic. Bez wtop się było, a już W sumie jeszcze jedno jest działka, ale nie wiadomo, czy to raczej nie powinno usiąść, bo tam jest w miarę okej. Dobra, lecimy dalej. Lecimy na kolejne pole o wielkości 0,6 hektara. 60 arów, nieduże tam też. Tam akurat jest w miarę na dobrej klasie rzepak, bo jest tam trzecia, czwarta klasa. Taka wiadomo, nie przepalita, że rzepak się trzymie wszystko ładnie. Dobra, odezwę się później na polu. Więc dobra, lecimy dzisiaj ostatnie już pole, bo już się po prostu ciemno robi i nie ma co, jeszcze mi zostało na jutro pszenica i pszenżyto do zrobienia i to będzie wszystko. Ostatni rzepak i praktycznie azot na rzepaki mam zakończony. Nie ma tego dużo, ale ogarnięte będzie, więc ja już dzisiaj was nie zanudzam. I do następnego. Siema.